Skanowanie negatywów bez skanera. Nie chcesz oddawać swojego materiału do laboratorium z różnych względów, na przykład finansowych bądź jakościowych? Rozmiar Twojego negatywu przerasta możliwości Twojego aktualnego skanera? Bądź może po prostu nie masz skanera? Zapraszam Cię dzisiaj do wysłuchania kilku alternatywnych metod, z których możesz skorzystać, nie posiadając skanera. Zapraszam. Cześć, z tej strony Kamil Jarosh z Jasnej Ciemni. Zapraszam Cię serdecznie do odcinka na temat skanowania negatywów. Na początku w uproszczeniu warto sobie wytłumaczyć, jak działa skanowanie negatywów, materiałów transparentnych, czy na przykład też diapozytywów. Wyobraźcie sobie taką małą kanapkę, w której spód jest źródłem światła, środek negatywem, a góra to nasz element rejestrujący ilość przechodzącego światła przez środek kanapki, czyli tak nasz obiektyw. Pokażemy tutaj to na prostej animacji. W samym środku mamy negatyw bądź materiał transparentny. Po jednej stronie mamy źródło światła, które będzie nam prześwitywało przez nasz materiał transparentny, a po drugiej stronie mamy urządzenie rejestrujące obraz. Czasami warto pomyśleć nad innymi alternatywnymi metodami skanowania negatywów. Może się tak zdarzyć, że Twój skaner z supermarketu jakością nie odbiega zbytnio od tych zdjęć zrobionych za pomocą telefonu. Warto wspomnieć również, że w obecnych czasach większość zdjęć oglądamy poprzez ekran naszego telefonu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę jego rozmiar oraz rozdzielczość, to się okaże, że wcale nie potrzebujemy jakiegoś super profesjonalnego skanera, aby po prostu przenieść nasz obraz na wersję cyfrową. Mam tu oczywiście na myśli to, że nie każdy materiał negatywowy należy bądź trzeba skanować w tak wysokiej rozdzielczości. Jeżeli on i tak finalnie będzie tylko wyświetlany w sieci bądź w social mediach, to niestety jego rozdzielczość zostanie znacznie pomniejszona. W innym wypadku, gdyby tak nie dostosowywać tych zdjęć, to wyświetlanie jednego zdjęcia mogłoby nam zająć naprawdę sporo. Przedstawmy sobie zatem potencjalne możliwości, z jakich możemy skorzystać. Podzielmy sobie na początku nasze zestawienie na podstawie źródła światła. Okno. Najprostszym przykładem jest przyklejenie kalki technicznej do naszej szyby w naszym oknie, najlepiej w pochmurny dzień, bądź w takim miejscu, gdzie to światło słoneczne nie pada bezpośrednio przez szybę. Następnie do tej kartki przyklejamy nasz negatyw na narożnikach i po prostu przefotografowujemy, najlepiej ze statywu. Lampa L E D a la Powerbank. Taką lampeczkę w zależności od producenta możemy kupić od kilkuset złotych, może komuś się uda za kilkadziesiąt, nie wiem, liczy się rozmiar, firma, jego możliwości, to w ilu kelwinach wyświetla, jaką ma moc, jaką pojemność i tak dalej. Mianowicie biorąc sobie właśnie taką lampkę L E D, fajnie by było światła. Mam tu na myśli te większe lampy, które podpinamy do sieci bądź zapinane na akumulator, czy to L E D owe, czy to błyskowe. Plusem jest to w stosunku do takiej małej lampeczki, że mamy już światło modelujące, więc już jakoś sobie tam możemy w przypadku światła błyskowego, studyjnych lamp błyskowych ustawić mniej więcej tą ostrość, znacznie lepiej się pracuje, a w przypadku światła ciągłego L E D sprawa jest prosta, dużo większa moc niż w przypadku takiej małej lampeczki. No i oczywiście podgląd na żywo. Z tym, że tu oczywiście musimy się liczyć ewentualnie z dłuższymi czasami, gdyż Oczywiście ta lampa słabsza od lampy błyskowej. Lampa systemowa. To takie urządzenie, które zakładamy na sanki aparatu. Jest to lampa zewnętrzna błyskowa do aparatu. Niesamowitym plusem jest to tej lampy, że mamy o wiele większą siłę błysku, w sensie więcej światła w ciągu ułamku sekundy, więc zapominamy o poruszeniach. Więc jeżeli ktoś ma lampę błyskową, może ją również sobie umieścić tutaj pod spodem, rozproszyć jakimś materiałem, na przykład położyć pod to na tym, potem na tym pleksę. Następnie kładziemy negatyw, również od góry przefotografowujemy, czy to na statywie, czy na, to, czy na kolumnie reprodukcyjnej i również mamy gotowy zeskanowany negatyw. Minusy, oczywiście bez światła ciągłego może nam być ciężko na przykład ustawić taki negatyw odpowiednio, może być nam ciężko wyostrzyć, ale przede wszystkim to jako źródło światła również się sprawdza. Więc jeżeli masz taką lampę błyskową, bądź możesz kupić jakąś starą, używaną i podpiąć po kablu P C, tylko wyzwolić, to też serdecznie polecam. Kolejnym rozwiązaniem jest użycie podświetlarki. Czegoś, co wygląda w taki sposób. Ja też postaram to włączyć. Działa? Działa. Taki panel L E D, to jest akurat firmy Huion. Nie polecam, bo przy brzegach nie wiem, czy to będzie widoczne. Mam nadzieję, chyba nie będzie widoczne. Niestety no ta powierzchnia rozpraszająca nie jest taka równa, widać tu taki pattern, może później mi się to uda pokazać na zdjęciu bądź na jakiejś przebitce. Plusem jest to, że jest to multifunkcjonalne, gdyż po prostu z takiego panelu L E D możemy korzystać na co dzień do podglądania naszych negatywów oraz jej analizy. Źródło światła nie jest zbytnio mocne, ale jak mamy statyw i takie tam, to prawdopodobnie no, uda nam się tutaj przefotografować nasz materiał transparentny. Więc z plusów to jest to, że w sumie jest to multifunkcjonalne, w sumie jak pozostałe inne rzeczy. No, dużo łatwiej się na tym jakoś tam przegląda negatywy, z lupką tam doglądamy, jak nasz negatyw wygląda. I to chyba tyle. No, jest taka opcja, możemy na to położyć taki holder od Lomografii. Właśnie działa ten holder. Holder od Lomografii wygląda tak. Występuje on w średnim formacie i małym obrazku. Wyciągamy sobie takie coś, co tutaj, o proszę, zamykamy, dociska nasz negatyw, jak chcemy ułożyć. Na końcu finalnie taką blaszkę stąd wyciągamy, nasz negatyw już tutaj zawieszony. Następnie sobie tutaj kładziemy nasz negatyw i również mamy źródło światła, materiał, a z tej strony powinien być tutaj element rejestrujący, w tym wypadku nasz aparat w telefonie, czy też aparat po prostu cyfrowy. Oczywiście to nie jest tak powiedziane, że jak nie macie takiego holdera jak ten od na przykład Lomografii bądź innych firm tam z Kickstartera, ich jest pełno, te rzeczy są strasznie drogie. Możecie sobie taki gadżet sami po prostu wyciąć na przykład z czarnego kartonu, bądź na przykład z pleksji, jak macie takie możliwości, i również tutaj stworzyć sobie taką rameczkę do fotografowania.
Źródło światła, podsumowanie. Generalnie najlepiej jest wybrać to rozwiązanie, które jest dla nas najwygodniejsze bądź najbardziej budżetowe. Ja Wam nie powiem, co jest najlepsze. Generalnie, ja generalnie staram się dostosowywać do warunków. Jak widzicie, trochę tych elementów skanowania mamy. Skaner również posiadam, w sumie trzy skanery tak naprawdę. Generalnie mi się wydaje, że każdy z Was sobie wybierze jedną z dostępnych opcji, którą Wam dzisiaj pokazałem. Nie są to oczywiście jedyne i wszystkie e, alternatywne metody, ale to myślę, wydaje, że już w innym jakimś odcinku dopełniającym bym o tym powiedział. Zresztą napiszcie w komentarzu, czy są jeszcze jakieś inne metody, sposoby, bo na pewno są, a ja tyle spisałem i tyle mogłem przedstawić. Urządzenia rejestrujące. Jeżeli nie ma być to skaner, który jest dedykowany do skanowania negatywów, no to pozostaje nam tak naprawdę aparat. Jaki aparat wybrać do skanowania negatywów? No, najlepiej taki jak macie. Fajnie jakby miał funkcję makro, a jak nie ma funkcji makro, to fajnie by było mieć obiektyw makro. A jeżeli nie macie obiektywu makro, to skorzystać z jednej dostępnych szeroko opcji yy, pewnych akcesoriów, które stworzą Wam z Waszego obiektywu niejako obiektyw makro. No, pierwszym rozwiązaniem oczywiście jest yy, zakup obiektywu makro. Może ktoś akurat zajmuje się makrofotografią i yy, taki obiektyw posiada. Jeżeli nie, to możemy skorzystać z odwrotnego mocowania. Na przykład ja tak kiedyś z obiektywem kitowym i Heliosem zamocowanym odwrotnie do przodu yy, soczewki mojego obiektu kitowego zaczynałem przygodę z makrofotografią. Można używać na przykład soczewek, tak zwanych close-up. Kiedyś były takie konwertery typu Raynox D C R dwieście pięćdziesiąt, ale to chyba się tu nie sprawdzi. Co możemy jeszcze tutaj wykorzystać? Na przykład pierścienie pośrednie. Fajne rozwiązanie, ponieważ na przykład one nam nie wpływają na jakość rejestrowanego obrazu, tak jak w przypadku tych close-upów, tych takich soczewek, które można kupić za grosze. Więc rozwiązań jest naprawdę wiele. Ja osobiście bym pewnie polecał zacząć od albo obiektywu makro, albo po prostu pierścieni pośrednich. Oprogramowanie. Takim podstawowym narzędziem do obrabiania takich negatywów pewnie bym powiedział, że jest Photoshop. Oczywiście są inne darmowe programy do grafiki rastrowej, takie jak na przykład GIMP oraz wiele, wiele innych, których nazw nie wymienię, bo oczywiście się nim nie interesuję. Ale na przykład jeżeli robicie telefonem, możecie pobrać sobie darmową aplikację, która się nazywa Snapseed. Ma dosyć dużo opcji. Z pewnością możemy sobie odwrócić taki negatyw, podnieść kontrast, zdesaturować i tak dalej, i tak dalej. Kolejną bardzo ważną, istotną rzeczą, którą każdy powinien mieć pod pachą, jeżeli odwraca swoje negatywy ręcznie na komputerze, jest oprogramowanie, a raczej wtyczka Grain to Pixel, która przynajmniej swego czasu była darmowa. Nie wiem jak teraz. Oczywiście wiem i zdaję sobie sprawę, że jest dziesiątki aplikacji, które odwracają to od razu, ale ja tutaj bardziej mówię o takich aplikacjach, w których mamy pełną kontrolę i sami sobie taki negatyw możemy odwrócić tak, jak nam się podoba.
Akcesoria rekomendowane podczas skanowania. Pierwszym i chyba najważniejszym oraz najbardziej oczywistym jest ten oto element. To jest taka gruszka, nią się takie tam badziewie z nosa wyciąga. Oczywiście do przedmuchiwania naszego negatywu w pierwszym kontakcie, abyśmy po prostu go nie dotykali. Następnie w parze idą chusteczki bezpyłowe do światłowodów. Nawet nie pamiętam, ile kosztują, ale jakieś groszowe sprawy. Jest ich, jest ich tu strasznie dużo, dwieście osiemdziesiąt sztuk. Ja również używam do e, czyszczenia okularów. E, pod ręką akurat mam film Cleaner Spray. Wy możecie wybrać sobie dowolny, taki aby był skuteczny do usuwania ewentualnych resztek, zabrudzeń z jakiegoś stabilizatora bądź zmiękczacza. E, I tutaj taki płyn anti-static spray. Jego się nie psika bezpośrednio na negatyw. Bierze się jakąś tam swoją chusteczkę czy tam ściereczkę. Psikamy ją uprzednio, ona nabiera tych właściwości antystatycznych i dopiero później przed samym skanowaniem możemy tą chusteczką sobie przetrzeć nasz negatyw. Kolejna rzecz to rękawiczki bawełniane. Oczywiście one powodują, że no jak to powiedzieć, nasz tłuszcz, sebum na rękach, nie wiem, czy dobrze to mówię, no nie dostaje się bezpośrednio na nasz film, co oczywiście nie polecam, ciężko się to później czyści, jeszcze jak zostanie na długo, może jakieś tam reakcje zajdą, nie wiem. Rękawiczki obowiązkowe. Z takich ekstra rzeczy, o których mógłbym wspomnieć, jest na przykład oczyszczacz powietrza. Po prostu jeżeli mamy zakurzone mieszkanie, nie mamy futrzaka, mieszkamy blisko ulicy, no taki oczyszczacz powietrza może nam trochę poprawić komfort pracy z negatywami. A, no i bym zapomniał o jednej z ważniejszych rzeczy, czyli o statywie reprodukcyjnym, bądź zwykłym statywie, bądź cokolwiek, co nam pozwoli zamocować nasz aparat, ustabilizować w trakcie skanowania. Oczywiście każdy negatyw możemy tam z ręki fotografować, ale przy takich powiększeniach, przy odpowiednich wartościach przysłony, połączenia ogniskowej, trybu makro, no ta głębia ostrości jest bardzo, bardzo mała, więc warto raczej się doposażyć w taki statyw, bądź w jakiś sposób zamocować stabilnie nasz aparat do chociażby biurka. Poza oczywistością, jaką jest wyczyszczenie naszego negatywu, musimy zadbać o to całe otoczenie. Co robimy? Najpierw sprzątamy oczywiście od góry do dołu, czyli jeżeli mamy jakieś rzeczy nad naszym stanowiskiem do pracy, ścieramy kurze od góry do dołu, co najmniej dwa trzy razy. Następnie, jak już jest wysprzątane, za pomocą ściereczki, która została nasączona płynem antystatycznym, przecieramy wszelkie możliwe powierzchnie. Oczywiście miejsce, w którym będziemy fotografowali, no, powinno być wolne od kurzu. Jak tego dokonać? Nie chciałbym mówić, aby fotografować bez koszulki i tak dalej, aby wszelkie paprochy nam nie spadały, ale uwierzcie mi, takie alternatywne metody podczas skanowania również pomagają. No nie włączymy sobie prysznica w pokoju, bo jest to niemożliwe, chyba że ktoś będzie skanował w łazience, więc te resztki kurzu gdzieś tam dalej się będą unosić. Oczyszczacz powietrza nie tylko do skanowania negatywów jest dobrym rozwiązaniem. Ogólnie polecam. Pamiętajcie w ogóle, jak skanujecie swoje negatywy w tych holderach od Epsona, to one tam pod spodem, jak już je kładziecie na tą szybę, to tam też jest kurz i ten kurz też tam spada i ten kurz też tam jest, więc warto zadbać od góry i od dołu, jeżeli chodzi o czystość e, takich holderów. Jak już wszystko wyczyściliśmy i pozbyliśmy się kurzu, warto przystąpić do procesu digitalizowania.
Zanim jednak tego dokonasz, warto robić to w ciemnym pomieszczeniu, mianowicie w takim, do którego nie wpada zewnętrzne światło słoneczne. Czyli jeżeli masz ciemne rolety, to super, jak masz rolety antywłamaniowe, to też super, jak nie masz, no to musisz sobie jakoś radzić i zakrywać to okno. Umieszczamy negatyw, dla przykładu podam na podświetlarce, następnie ustawiamy nasz aparat równolegle do płaszczyzny negatywu, używamy tego do poziomicy. Następnie ustawiamy tak, aby wypełniał maksymalnie nasz kadr, jeżeli to możliwe. Przechodzimy do ustawienia ostrości. Najlepiej zrobić to na podglądzie, na jakimś bardzo e, tutaj ostrym fragmencie, nie wiem, może przy brzegu, e, przy brzegu klatki. Ustawiamy timer, najlepiej na dwie trzy sekundy. Jak komuś ten statyw bardzo giba, to dałbym dziesięć sekund. Klikamy samowyzwalacz, czekamy i robimy zdjęcie. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Wejdźcie sobie na taką stronę na przykład jak optyczne kropka p l i tam możecie sobie zobaczyć test swojego obiektywu. Zwróćcie uwagę, na jakiej przysłonie Wasz obiektyw renderuje maksymalną rozdzielczość dla tego właśnie obiektywu. Zazwyczaj jest to przedział w środku, czyli na przykład jak ktoś ma obiektyw typu dwa osiem dwadzieścia dwa, to pewnie będzie gdzieś w przedziale osiem zero. Warto o tym wiedzieć. Jak już mówimy o rozdzielczości danego obiektywu, to warto również wspomnieć, co za tym idzie oczywiście w związku z tym, jaką mam tam ogniskową przysłonę i tak dalej, no to musimy też wspomnieć o głębi ostrości. A co jeżeli nasz negatyw się wygina, dosłownie w taką łódeczkę bądź w drugą stronę? No i na razie nie znalazłem bardziej prostszego i skutecznego sposobu, jak włożenie takiego negatywu w koszulkach między naprawdę ciężkie książki, dociśnięcie go maksymalnie, pozostawienie na dzień, dwa, trzy, w zależności od negatywu może zejść dłużej, może zejść krócej. Mi na przykład osobiście średni format Provia strasznie się skręca, bodajże jeszcze przy Rolleju R P X dwadzieścia pięć tak było. W ogóle ten negatyw jakiś węższy mi ze szpuli wypadał, whatever. Podsumowanie odcinka. Jeżeli swoją przygodę z fotografią tradycyjną rozpocząłeś w taki sposób, że zacząłeś od tej tradycyjnej, a nie od tej cyfrowej, no to jeszcze masz trochę do zrobienia, w sensie do kupienia. Jeżeli już zajmujesz się fotografią cyfrową i masz chociażby właśnie sam aparat, może jakieś akcesoria typu właśnie lampy, może niekoniecznie podświetlarki, na pewno coś z tych rozwiązań sobie wybierzesz, połączysz i skutecznie przefotografujesz swój negatyw. Oczywiście nie uważam, że jest to najlepszy sposób, jeżeli chodzi o digitalizację negatywów. Uważam, że bardzo, ale to bardzo powoli, albo już nawet powoli zaczynają tutaj wypierać skanery. Aparaty, które obecnie są produkowane, pod takie potrzeby, jakie mamy, generalnie sprawdzają się nieźle. Są całe grupy na Facebooku, gdzie po prostu zajmują się tylko i wyłącznie dyskusją na temat digitalizacji negatywów za pomocą lustrzanek bądź bezlusterkowców. Ten odcinek miał na celu oczywiście pokazanie pewnych możliwości, jak możemy alternatywnie podejść do skanowania właśnie swoich negatywów. Tak jak na przykład w moim wypadku, kiedy nie miałem skanera do wielkiego formatu, a potrzebowałem zeskanować taki wielki format, nie pozostało mi nic innego, jak właśnie skorzystać z jednej z tych opcji, którą wcześniej wymieniłem. Taka rada ode mnie, kiedy oddawać swoje filmy do profesjonalnego, podkreślam, profesjonalnego laboratorium, aby uzyskać odbitkę większej rozdzielczości. Jeżeli nie macie umiejętności praktycznych i nie potraficie wykonać odbitki srebrowej bądź też kolorowej pod powiększalnikiem i na przykład chcecie tą swoją pracę, zdjęcie, fotografię wyeksponować na przykład w większym formacie na wystawie, no to wtedy taką jedną wybraną klatkę zawsze można oddać, wysłać do labu, czy to skanować bębnowo, czy po prostu zeskanować na płaskim skanerze, bądź na przeciągówce, bądź cokolwiek Wam jest potrzebne, w jakiej jakości. I dopiero właśnie wtedy tą jedną, jedyną e, odbiteczkę, tą jedną klateczkę zeskanować, w większej rozdzielczości opracować, wydrukować i prezentować. Oczywistością jest to, że nie ma sensu po prostu skanować trzydziestu sześciu klatek na przykład z małego obrazka w rozdzielczości pięćdziesiąt tysięcy D P I na skanerze bębnowym, ponieważ taka usługa by zjadła pewnie cały nasz budżet, który już do tej pory ładowaliśmy w fotografię. Więc jeżeli nadal oglądasz ten materiał i jesteś stałym widzem tego kanału, a nie subskrybujesz, to wiesz, co trzeba zrobić. Tak, dokładnie. To oczywiście motywuje mnie do dalszej pracy i widzę sens w ogóle w tym, co robię, a tak to nie będę widział sensu, bo wiecie. No i fajnie, jakby się udało dotrzeć do tych magicznych tysiąc subskrypcji, nie? One tam sobie powoli raczkują, raczkują. Jeżeli mój materiał był dla Ciebie jakkolwiek pomocny, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz po sobie trzy rzeczy, mianowicie łapkę w górę, subskrypcję oraz skomentujesz film bądź zadasz w nim pytanie, to nic Ci nie kosztuje. Daj koniecznie znać w komentarzu, jaki materiał byś chciał zobaczyć w następnym filmie, a ja się na tym pochylę.